Szczawnica to miejsce, które zachwyca o każdej porze roku. Pomiędzy Palenicą a zakolem Dunajca przy ulicy Skotnickiej znajduje się ten wyjątkowy dom z ogromnym potencjałem. Oryginalna, zachowana w doskonałym stanie drewniana elewacja. Ponad czteroarowa działka w centrum Szczawnicy. Dwie kondygnacje dające możliwość stworzenia dwóch osobnych apartamentów. Lubisz wypoczynek w górach i szukasz domu dla siebie? Czy może chcesz zainwestować i zarabiać, wynajmując apartamenty? Zapraszam na spacer po okolicy i do kontaktu.